Profilówkę zmienię. Szanowni Państwo, drodzy pacjenci, przyjaciele Extra-dentu, idąc duchem czasu, a mówi się, że lekarz nigdy nie przestaje się dokształcać, w związku z tym jeździmy po świecie i jesteśmy w Faculty of Dentistry Mahidol University w Bangkoku. I tutaj konsultujemy pacjentów, przechodzimy pewne szkolenia, bo mają ciekawe techniki, zwłaszcza z tej naturopatii, którą wykorzystują bardzo często w codziennej praktyce.
Ale przede wszystkim zwiedzamy Muzeum Stomatologiczne.
Ale przede wszystkim zwiedzamy Dental Museum, tutaj właśnie uniwersyteckie. No a tak w ogóle dookoła, jak spojrzymy, są normalnie pacjenci, siedzą tam na krzesełkach i czekają na swoje wizyty. Sam budynek jest naprawdę imponujący, jasny, nowoczesny, z jeżdżącym robotem sprzątającym. Także podoba nam się.
รู้ถึงประวัติศาสตร์ทางทันตแพทย์ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ของโลก มาเน้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการ พระราชทานใน พระองค์ ท่าน ขอ ให้บริการบำบัด รักษาและ ดูแล ผู้ ป่วยทั้ง ประชาช นและเด็ก นักเรียนใน ท้อง กันดารทั่ว
Tutaj na wejściu, oprócz miłej pani, przywitał nas no, jakiś główny szef pewnie, taki interaktywny i opowiada nam o tym, co w Dental Museum w Bangkoku zobaczymy.
Od najdawniejszych
และ ใน
Z dzisiejszych
czasów
ส่วน สุดท้าย ที่มีความสำคัญเช่น เดียวกันนะครับ ก็คือ ส่วนที่ เราจะให้ ความรู้ ทาง ด้าน ทันตแพทย์และการ ดูแล สุขภาพช่องปากและฟัน กับ ประชาชน โดย เฉพาะอย่าง
czasów aż po dzisiaj. Tak, no i jednak tutaj chwalą się, że tworzą nowoczesnych dentystów. Wspominają sporo o profilaktyce
i o edukacji
ยิ่ง เด็ก
i edukacji
zdrowotnej.
นักเรียน นะครับที่จะ ได้เข้า มา เรียน รู้ ได้รับ ความรู้ ในส่วนนี้เราได้ ใช้เป็น เทคโนโลยี ที่ ทันสมัย เพื่อที่ให้ เด็กเนี่ยสามารถเรียนรู้ คู่ ไปกับได้ รับความ สนุกสนาน ด้วยครับ
zdrowotnej, w szczególności dla dzieci chyba, tak przynajmniej wyczytaliśmy. No i też podają przykłady wsparcia przez parę królewską, no wkładu pary królewskiej w rozwój stomatologii, opieki stomatologicznej,
ทั้งหมด นี้ คือสิ่ง ที่ คณะทันต ศาสตร์
Świadomość, podnoszenia świadomości też
podnoszenia świadomości i tak dalej, czyli to bardzo ważne.
มหาวิทยาลัย มหิดล ตั้งใจ อย่างเต็มที่ที่จะจัดทำขึ้นเพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้เข้ารับชมทุกท่าน หากท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญเข้าชมสิรินธรทันตพิพิธได้เลยครับ
Czyli teraz możemy zaczynać.
Ciekawe, zobacz te pierwsze.
O. W pierwszej sekcji, pierwszej części widzimy the beginning, początek of dentistry w Indiach. No tutaj, ponieważ nie jesteśmy w Europie, to ta część, my jesteśmy europocentryczni, a oni zapewne są no, azjocentryczni, co jest logiczne. W związku z tym skupiają się na wykopaliskach i znaleziskach starodawnych, bo tutaj widzimy 2,5 do 1900 przed Chrystusem, ale głównie w Indiach z kolei. No i tu mamy przykład pierwszych szczoteczek takich buddyjskich, przez buddyjskich mnichów używanych do mycia zębów. Przykłady no, Dekoracji zębów poprzez ich odpowiednie opiłowanie, stworzenie większych przerw, czy luk, czy diastem między zębami, co uchodziło za bardzo atrakcyjne. Tutaj jest taka ciekawostka, zauważyłem, że jeden z tych siekaczy przyśrodkowy, górny, lewy przyśrodkowy siekacz jest przebarwiony na sino, szarawo-sino, to znaczy, że w wyniku tej obróbki ciosania i zrobienia takiego jakby trójkątnego czy stożkowatego zęba sobie obumarł i dlatego nastąpiło wynaczynienie pewnie krwawe do wnętrza, do komory zęba lub też jest próchnica gdzieś od wewnętrznej strony. W każdym razie ten ząb jest przebarwiony, ciemniejszy. Takie spostrzeżenie mam teraz. A tutaj z kolei widzimy zaznaczone kanały korzeniowe i wejście do kanałów korzeniowych konkretnie i narzędzie służące do nawiercania, czyli takie pierwsze jakby wiertarka stomatologiczna z wiertełkiem. I tutaj przypomina trochę jakieś urządzenie do rozpalania ognia, ale to jest wiertarka. Zresztą dzisiaj podobne wiertarki jeszcze są wykorzystywane na świecie w stolarstwie.
Era Buddhist era.
No, buddyjska era. Tutaj mamy takie przedstawione scenki rodzajowe. Jak mnich buddyjski uczy kolejnego małego mnicha chyba myć zęby taką właśnie szczoteczką. Scenka rodzajowa, jak prehistoryczni Tajowie używali różnych ziół do leczenia bólu zęba. W medycynie chińskiej, jak wiemy, często wykorzystuje się akupunkturę i akupresurę do leczenia rozmaitych schorzeń, zwłaszcza tych przewlekłych. Tu jest przykład ucisku czy wbijania igieł do akupunktury w jakieś punkty, które znosiły ból zęba. Tutaj przykład jamy ustnej i zębów przebarwionych w wyniku żucia orzeszków betelu. To po orzeszków betelu to już taki maluch, książę of Songkla. Wśród różnych darów otrzymanych z okazji koronacji dostał też pudełko do przechowywania orzeszków betelu właśnie. To nie możemy bagatelizować jednak orzeszków betelu i ich funkcji barwienia zębów. Nawet powstawały ponoć przepiękne poematy na cześć ciemnych, czarnych zębów. Proszę ten, który spróbuję dla Państwa specjalnie przetłumaczyć, pod tytułem Mom Pet Sawan, co w wolnym tłumaczeniu doktora Barta znaczy o mój piękny czarny zębie. I idzie to mniej więcej tak. Proszę pamiętać, że mój tajski jest dosyć słaby, ale O, czarne zębie i czarne usteczka me. A nie, to po angielsku jest. Aha, she was ordered to serve nobly. Okej. A to jest po angielsku, myślałem, że to jest po tajsku. Dobrze, to może Państwo sobie sami przetłumaczycie. Tutaj przykłady wypełnień ubytków srebrnych. W taki fikuśny sposób montowanych do zębów. A tutaj the early, najwcześniejsze czasy dentystyczne. No i kto by pomyślał, proszę zobaczyć, na pierwszej pozycji wśród tych tutaj notatek i odkryć jest coś sprzed ponad 6,5 tysiąca lat temu w Słowenii znalezione i to jest przykład <laughs> wypełnienia woskiem pszczelim ubytku w zębie. Teraz zastanawiam się, co to za ząb. Myślę, że to jest siekacz tak starty. Czy to jest... Ale trudno mi do końca powiedzieć. Wosk pszczeli. Dopiero później pojawiają się odkrycia sumeryjskie. Gdzie jeszcze tutaj? W Egipcie.
Etruskowie, jakie piękne protezy robili Etruskowie.
Faktycznie. Chińczycy oczywiście, Etruskowie 2800 lat temu.
2800 lat temu. Piękna proteza.
Faktycznie, etruska cywilizacja. In the middle part.
From cow teeth, z zębów krowy.
Gdzie?
Tu jest napisane. Made false teeth from cow teeth.
Faktycznie. Aha. No pięknie. Pięknie. Tutaj grecka cywilizacja. Następnie no znów Indusi. Potem Grecy.
Rzymianie. Celsus.
No, to nam już znane. Wreszcie jakiś nasz. To tu, co dalej mamy?
Awicenna.
Chińczycy, Awicenna, Arabowie oczywiście.
Marco Polo nawet, proszę. I Ambroise Paré.
No i Pierre Fauchard, ojciec współczesnej nowożytnej stomatologii, o którym już mówiliśmy kiedyś w naszym jednym z pierwszych odcinków zresztą. Albucazis, Marco Polo. A, Marco Polo lubił pokrywać swoje zęby złotymi płatkami.
Płatkami.
Mhm. Jeszcze raz opis medycyny chińskiej, zastosowania jej w bólu zęba i chorobach dziąseł i zębów właśnie. Wprawdzie u góry widzimy taką urocze zdjęcie i scenkę wyrywania zęba jakiemuś Chińczykowi. Tak.
Delighted to meet you. I'm a missionary from the United States. We are missionaries in the Protestant religion. Most of us have medical training and are doctors. We came to Siam during the reign.
Sawadee Krap, co oznacza witajcie, dzień dobry. Jesteśmy właśnie w Dental Museum w Bangkoku.
Sirindhorn Dental Museum przy uniwersytecie.
Sirindhorn przy uniwersytecie. Tak naprawdę weszliśmy do budynku kliniki Uniwerku i kliniki szpitala medycznego, stomatologicznego i też jest taka no, dosyć duża sala czy salki poświęcone właśnie stomatologii od czasów aż po dzień dzisiejszy
Stomatologii od najdawniejszych czasów w Tajlandii.
w Tajlandii. No i tutaj właśnie na jednym z takich stanowisk jest właśnie przedstawiony no dosyć współczesny, można powiedzieć, gabinet stomatologiczny. I powiem szczerze, że przypominam sobie mój staż w przychodni na Kraszewskiego 8 w Poznaniu, gdzie na bardzo podobnym krześle zaczynałem swoje pierwsze prace. Później były trochę inne, tak zwane hirany czeskie, były trochę inaczej wyglądały. No i tutaj możemy zobaczyć, jak to wygląda, czyli rzeczywiście mamy fotel stomatologiczny, mamy spluwaczkę, tak myślę, a może tutaj bardziej spluwaczkę. Mamy wiertarkę deptaną, taką jak maszyna do szycia, tylko że z końcówką do wiercenia. Mamy tu jakieś igiełki wielokrotnego użytku nakręcane na tą karpulę, którą tak widać, tą metalową tutaj, czyli strzykawkę do znieczuleń. Mamy dmuchawkę, no bo nie było sprężonego powietrza, mamy dmuchawkę, gruszkę, słoiczki z różnymi lekarstwami, substancjami, kolornik nawet do zębów z tworzywa, czy jakiś tam, no tak myślę, z tworzywa. I kilka jeszcze innych ciekawych rzeczy. A tutaj mamy, pokazujesz tam. Tak, a tu mamy polerkę protetyczną dla moich kolegów techników. Dental Lab. Do polerowania protez i jakichś elementów właśnie wkładanych do jamy ustnej do pacjenta, mocowanych, czy robionych na zewnątrz, a potem mocowanych w jamie ustnej. No i pewnie miseczka do mycia rąk.
A do czego służy to pudełko? Sterylizacji.
Myślę, że tak, masz rację. Tam jest koszyk do kładzenia narzędzi, zamyka się i tam mamy pokrętło. Jeśli to było na prąd, a pewnie musiało być na prąd, no to wtedy sterylizacja się odbywała, tak. Właśnie tak.